Od 1 marca 2025 roku w Polsce wchodzą w życie istotne zmiany dla emerytów, dlatego ważne jest, aby być na nie przygotowanym. Rząd we współpracy z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, ogłosił znaczące aktualizacje, które wpłyną na miliony emerytów. Zmiany te dotyczą sposobu obliczania emerytur, wysokości wypłacanych świadczeń oraz zasad dotyczących dodatkowych zarobków. Ponieważ tak wielu ludzi polega na swoich emeryturach jako głównym źródle dochodu, aktualizacje te nie mogą zostać zignorowane. Jeśli jesteś emerytem lub planujesz przejść na emeryturę w najbliższym czasie, musisz zrozumieć, co cię czeka i w jaki sposób te modyfikacje wpłyną na twoją sytuację finansową. Jedną z najważniejszych zmian, które wejdą w życie, jest coroczna waloryzacja emerytur. Od marca 2025 roku świadczenia wzrosną o 5,5%, co zapewni pewną ulgę seniorom borykającym się ze wzrostem kosztów życia. Minimalna emerytura wzrośnie do 1878,91 polskiego złotego brutto, co oznacza podwyżkę o prawie 98 polskich złotych. Choć ta korekta pomoże w walce z inflacją, wielu seniorów nadal obawia się, czy będzie to wystarczające, aby pokryć ich podstawowe potrzeby, biorąc pod uwagę rosnące ceny żywności, mediów i opieki zdrowotnej. Coroczna waloryzacja ma na celu utrzymanie wartości emerytur pomimo wahań gospodarczych, jednak wielu emerytów uważa, że konieczne są dalsze działania, aby zapewnić im prawdziwe bezpieczeństwo finansowe. Kolejną istotną aktualizacją są limity zarobków dla osób, które nie osiągnęły jeszcze ustawowego wieku emerytalnego, ale już pobierają emerytury. Wielu seniorów dorabia na część etatu, aby uzupełnić swoje dochody, dlatego zmiany w tych limitach są kluczowe. Od marca emeryci, którzy nie osiągnęli jeszcze pełnego wieku emerytalnego, muszą uważnie monitorować swoje zarobki, ponieważ ich przekroczenie może skutkować zmniejszeniem lub zawieszeniem wypłaty emerytury. Jeśli miesięczne dochody przekroczą 5934,10 PLN, świadczenie może zostać zmniejszone. Natomiast jeśli zarobki przekroczą 11 020,40 polskiego złotego miesięcznie, emerytura może zostać całkowicie zawieszona. Dla wielu pracujących emerytów oznacza to konieczność dokładnego kontrolowania swoich dodatkowych dochodów, aby uniknąć niespodziewanych redukcji świadczeń. Osoby, które osiągnęły pełny wiek emerytalny, nadal będą mogły zarabiać bez żadnych ograniczeń, co zapewni im większą swobodę finansową. Obowiązek corocznego składania deklaracji dochodów to kolejny ważny aspekt, o którym należy pamiętać. Każdego roku emeryci, którzy nadal pracują i pobierają świadczenia, muszą zgłaszać swoje dochody do ZUS. Osoby, które uzyskały dodatkowe przychody w 2024 roku, muszą złożyć swoje raporty do końca lutego 2025 roku. Niezłożenie tych dokumentów może prowadzić do komplikacji związanych z wypłatą emerytur, w tym potencjalnych kar lub opóźnień. ZUS wymaga tych informacji, aby prawidłowo ocenić, czy dochody emeryta przekraczają ustalone limity. Ten obowiązek sprawozdawczy jest istotnym elementem systemu emerytalnego, zapewniającym, że osoby uprawnione do pełnych świadczeń nadal je otrzymują bez zakłóceń. Emeryci, którzy nie są pewni, jak złożyć swoje raporty o dochodach, mogą skorzystać z pomocy w placówkach ZUS lub za pośrednictwem rządowych platform internetowych.
Kolejna istotna zmiana to długo oczekiwana wypłata 13. emerytury. W kwietniu 2025 roku uprawnieni emeryci otrzymają dodatkowe świadczenie, powszechnie nazywane trzynastką. Ta wypłata ma na celu zapewnienie dodatkowego wsparcia finansowego seniorom, zwłaszcza w okresie wysokich kosztów utrzymania. Kwota 13. emerytury będzie równa minimalnej emeryturze, co oznacza, że seniorzy otrzymają dodatkowe 187,891 PLN brutto. Choć ta jednorazowa płatność jest mile widziana przez wielu emerytów, niektórzy uważają, że nie rozwiązuje ona długoterminowych problemów finansowych starszych osób. Coraz częściej pojawiają się dyskusje na temat wprowadzenia dodatkowych programów wsparcia finansowego dla seniorów przez cały rok, zamiast jednorazowych dopłat. Niemniej jednak dla wielu emerytów ta dodatkowa kwota będzie istotnym wsparciem, zwłaszcza w pokryciu niespodziewanych wydatków lub rosnących rachunków za media. Zmiany te odzwierciedlają wysiłki rządu na rzecz równoważenia stabilności gospodarczej z potrzebami starzejącej się populacji. Jednak wielu emerytów nadal wyraża obawy, czy te dostosowania będą wystarczające, aby zapewnić godziwy poziom życia. Rosnące ceny żywności, leków i mediów pozostają głównym zmartwieniem seniorów, z których wielu żyje z ograniczonych dochodów. Pomimo waloryzacji i dodatkowych świadczeń emeryci wciąż mają trudności z pokryciem miesięcznych wydatków. Organizacje reprezentujące interesy seniorów apelują do rządu o częstsze i bardziej znaczące podwyżki emerytur, które lepiej odzwierciedlałyby rzeczywiste wskaźniki inflacji. Kolejnym tematem, który zyskuje na znaczeniu, jest szeroko zakrojona reforma systemu emerytalnego. Chociaż nadchodzące zmiany przyniosą pewne ulgi, eksperci twierdzą, że konieczne są długoterminowe rozwiązania, aby zapewnić stabilność finansową przyszłym emerytom. Toczą się dyskusje na temat podwyższenia wieku emerytalnego, modyfikacji formuł obliczania emerytur oraz wprowadzenia nowych ulg podatkowych dla seniorów. Wielu emerytów obawia się, że bez istotnych reform system emerytalny może nie być trwały w dłuższej perspektywie. Rząd zapewnia, że aktywnie pracuje nad strategiami poprawy bezpieczeństwa emerytalnego, jednak konkretne szczegóły dotyczące przyszłych reform pozostają niejasne. W obliczu tych nadchodzących zmian emeryci powinni pozostać czujni i podejmować kroki, aby odpowiednio się przygotować. Osoby, które nie są pewne, jak te aktualizacje wpłyną na ich sytuację, powinny skonsultować się z przedstawicielami ZUS lub doradcami finansowymi. Warto także starannie zaplanować swój budżet, uwzględniając nadchodzące podwyżki i ewentualne ograniczenia dotyczące dodatkowych zarobków. Świadomość tych zmian jest kluczowa, aby podejmować świadome decyzje finansowe i unikać niespodziewanych redukcji świadczeń. W miarę zbliżania się terminu wdrożenia zmian należy uważnie śledzić oficjalne komunikaty ZUS oraz Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Ich celem jest zapewnienie emerytom bieżących informacji i wskazówek dotyczących nowych regulacji. Chociaż rząd dąży do stworzenia sprawiedliwego i stabilnego systemu emerytalnego, osiągnięcie tego celu wymaga dalszych działań i reform. Dla emerytów kluczowym wnioskiem jest to, aby pozostać czujnym i proaktywnym.
Zmiany, które wejdą w życie w marcu 2025 roku, przyniosą zarówno korzyści, jak i wyzwania, dlatego odpowiednie przygotowanie się do nich może znacząco wpłynąć na stabilność finansową seniorów. Śledzenie aktualnych informacji, planowanie budżetu oraz konsultacje z ekspertami finansowymi pozwolą na lepsze zarządzanie środkami i uniknięcie nieoczekiwanych konsekwencji. Ważnym aspektem w nadchodzących latach będzie także monitorowanie dalszych działań rządu w zakresie reform systemu emerytalnego. Obecne zmiany, choć istotne, są tylko jednym z kroków w długoterminowym procesie dostosowywania świadczeń do zmieniającej się sytuacji demograficznej i gospodarczej. Wielu ekspertów uważa, że w przyszłości konieczne będzie wprowadzenie bardziej kompleksowych reform, które zapewnią stabilność systemu emerytalnego zarówno obecnym, jak i przyszłym emerytom. Nie można także zapominać o roli organizacji społecznych i senioralnych, które aktywnie walczą o lepsze warunki życia dla emerytów. Ich postulaty dotyczą m.in. wyższych podwyżek świadczeń, zwiększenia liczby ulg podatkowych oraz lepszego dostępu do usług zdrowotnych dla osób starszych. Współpraca rządu z takimi organizacjami może przyczynić się do wypracowania rozwiązań, które będą skuteczniej odpowiadać na potrzeby emerytów. Dla emerytów kluczowe jest, aby pozostać czujnym i proaktywnym. Zmiany, które wejdą w życie w marcu 2025 roku, przyniosą zarówno korzyści, jak i wyzwania, a odpowiednie przygotowanie się do nich może znacząco wpłynąć na sytuację finansową seniorów. Śledzenie bieżących informacji, rozsądne zarządzanie dochodami oraz korzystanie z profesjonalnych porad pozwolą emerytom lepiej dostosować się do nowych warunków. Choć podwyżki emerytur i dodatkowe świadczenia to krok w dobrą stronę, długoterminowa sytuacja emerytów w Polsce będzie zależała od dalszych zmian i reform w kolejnych latach. Wraz z trwającymi dyskusjami na temat przyszłości systemu emerytalnego, seniorzy powinni aktywnie wyrażać swoje opinie i domagać się rozwiązań, które realnie poprawią ich bezpieczeństwo finansowe. Tymczasem nadchodzące zmiany stanowią ważny moment dla emerytów, kształtując ich przyszłość finansową i wpływając na codzienne wydatki. By w pełni wykorzystać nowe regulacje i zapewnić sobie stabilną emeryturę, kluczowe będzie pozostanie dobrze poinformowanym i przygotowanym.